Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Gabriela Scorpio Tarot, Inspiracja, Motywacja, Rozwój. Zapraszam Strzelce na czytanie, co jest przed Wami ukryte na czas pełni i energii pełni w miesiącu wrześniu Krwawego Księżyca do pełni w październiku, czyli czytanie na blisko miesiąc. Moi drodzy, pamiętajcie, że czytania wychodzą na podstawie ilości łapek w górę pod filmami z poprzedniego miesiąca, tak więc warto klikać łapki w górę i otrzymywać czytania wcześniej. Będziemy patrzeć, co osoba ukrywa, co ukrywający zamierza, co osoba ukrywająca zamierza. Moi drodzy, do czego to prowadzi, jaki rezultat. I sprawdzimy też z drugiej talii, co należy, co musi się zakończyć w tym czasie, a co warto rozpocząć nowego, w sposób bardziej świadomy. Ok, zobaczmy zatem, co jest ukryte przed Strzelczykami. Arcykapłan. Arcykapłan. Co osoba ukrywająca zamierza? 8 mieczy. Do czego to prowadzi? Jaki daje rezultat? 6 pentakli. Jaka rada dla Was na tą sytuację? Król kielichów. Król kielichów. W tle mamy 5 kielichów, asa kielichów i króla pentakli. Dobrze, a teraz sobie jeszcze zobaczymy z drugiej talii, kochani, co musi się zakończyć w czasie pełni, co musi się zakończyć w czasie pełni krwawego księżyca w rybach oraz co warto rozpocząć nowego w sposób bardziej świadomy. Ok. Dobrze, zatem zobaczmy, co musi się zakończyć. Paź buław. Co warto rozpocząć nowego w sposób bardziej świadomy. Ósemka buław. O, w tle dwójka kielichów, śmierć i 9 pentakli. A potem głupiec, 10 buław, siła. Dobra. Dobrze, kochani, mamy w ukryciu kartę arcykapłana. Mamy w ukryciu arcykapłana.
Moi drodzy, są osoby, które ukrywają małżeństwo, związek formalny. A są też osoby, które ukrywają, że są bardzo etyczne, moralne. No i właśnie, jeżeli ktoś chciałby tutaj ewentualnie, że kogoś czegoś nauczają w ukryciu. Ale moi kochani, osoba ukrywa, że jest odpowiedzialna za to, co dzieje się w jej życiu, nawet jeżeli wy, nie wiem, macie z kimś relację, znajomość, może nie znacie jeszcze dobrze tej osoby <clears throat> i są to jakieś wasze pierwsze spotkania, początki lub po prostu no, ktoś nie otwierał się jakoś tak specjalnie, to może ta osoba ukrywać dużą odpowiedzialność, którą w sobie ma za to, co się dzieje w życiu jej i waszym. I moi drodzy, ta osoba czuje, znaczy ta osoba ukrywa też, że <clears throat> jest odpowiedzialna za swoje myśli i uczucia, za swoje sumienie. Mógłby ktoś, kochani, ukrywać, że odnalazł właściwą dla siebie drogę, że dostrzegł również swoją mroczną stronę, ale właśnie, że są... To jest tak jakby, słuchajcie, ktoś ukrywał, że tylko tej osoby, jej zasady moralne i inaczej, ta osoba jakby ukrywa, że jej zasady moralne są jedyne i są słuszne. O, że to słuszne są tylko jej zasady moralne, nie kogoś innego. Moi kochani, mógłby tutaj ktoś ukrywać, że albo próbuje coś wyjaśnić, albo że coś się wyjaśniło i coś jest już jasne. Coś jest tutaj dla kogoś jasne, jak najbardziej. I moi kochani, no są osoby, które mogą ukrywać właśnie, że mają małżeństwo albo że są zaręczeni. Może ktoś nie ma jeszcze małżeństwa, ale jest po zaręczynach. I to by mogła osoba ukrywać, która rozwija z wami jakąś relację. No mógłby ktoś ukrywać, że planuje ślub. Ale moi kochani, to jest też osoba dla kogoś z was, która ukrywa, że planuje z wami ślub. Że ma naprawdę takie plany, słuchajcie, etyka, moralność na pierwszym miejscu, rozwój duchowy, planowanie ślubu, ewentualnie wcześniej zaręczyn, jeśli jeszcze ich nie było. I tu mogłaby osoba to ukrywać.
Być może właśnie przygotowuje w ukryciu jakąś niespodziankę. Jest to również możliwe. Moi drodzy, do czego, znaczy co ta osoba zamierza? Mamy ósemkę mieczy. No właśnie, ta osoba zamierza <clears throat> ukrywa, że zamierza Was chyba zamknąć w złotej klatce, jeżeli ten ślub czy zaręczyny mają być z Wami, że próbuje Was osaczyć, zamknąć w złotej klatce lub że będzie narzucała Wam pewne ograniczenia poprzez własne wyobrażenia. Czyli to, co w głowie, będzie przerzucała na to właśnie, że będzie próbowała Was usidlić, zamknąć w złotej klatce, dosłownie. Ale może to też no, będzie Was ograniczała, tak, w kontaktach z innymi albo no, w innych relacjach, tak, w sensie, żebyście nie mieli okazji tworzyć innych relacji, poznawać inne osoby. To może być ten zamiar. Ale dla osób, dla których ta osoba nie ukrywa, że chce z Wami brać ślub, czy planuje zaręczyny i nie planuje Was, że tak powiem, osaczyć, czy zamknąć w złotej klatce, czy też ograniczać, to może to oznaczać, że ta osoba, no właśnie, jeżeli ktoś tutaj jest, ma małżeństwo, nie z Wami, czy też zaręczony jest, czy zaręczona nie z Wami, to osoba zamierza, kochani, ograniczyć kontakt, zablokować. I będzie chciała zablokować, kochani, tutaj no, komunikację, tak? A ewentualnie zablokować serce, tak? Blokada na sercu, na emocjach. Czyli tutaj się będzie chciała zablokować na uczucie, na zaangażowanie, na zakochanie, tak? I to jest też tego typu sytuacja dla niektórych. Czyli taką nałoży sobie wewnętrzną blokadę lub wyznaczy granicę. Tu ktoś ukrywa, że zamierza wyznaczyć granicę, że to nie może tak dalej być. Ewentualnie no może też Wam wyznaczać granice, jeżeli to ta osoba planuje z Wami przyszłość. Do czego to prowadzi? Prowadzi do szóstki pentakli. Dla osób, dla których ta osoba prowadzi z Wami, znaczy dla których ta osoba planuje z Wami przyszłość, zaręczyny czy małżeństwo, no to sześć pentakli, kochani, sześć monet mówi o partnerstwie, o równowadze, że to doprowadzi do partnerstwa, do równowagi, do wzajemnego wsparcia, do uczciwości, do jasno określonych zasad, czyli to poprowadzi do związku i partnerstwa opartego na uczciwości, w którym będą obowiązywały jasne, konkretne zasady. Taka relacja, w której jedna osoba będzie dbała o drugą, będzie można na siebie liczyć. I moi kochani, To jedno. Ale u tych, do których nie prowadzi to do związku, tylko prowadzi to do zablokowania, do zakończenia jakby tej relacji, bo ktoś jest zajęty, czy też tutaj ktoś może właśnie wyznaczyć granicę i może się okazać, że prowadzi to do tego, że w waszym otoczeniu znajdzie się życzliwa osoba w tym czasie. I to jest ktoś, na kogo będzie warto zwrócić uwagę, bo to ktoś inny może nadawać się do stałej relacji, do stałego związku również. Moi drodzy, ewentualnie no, może ktoś postanowić zablokować serce, w sensie właśnie nie rozwijać tej relacji, ponieważ jest osobą zajętą, ale mogłaby tutaj osoba chcieć w jakiś sposób Wam to zrekompensować, nie wiem, zrewanżować się, zrekompensować, może okazać swoją hojność, może, kochani, może zechce Wam w czymś pomóc. Może zechcieć Wam w czymś pomóc. Bo tutaj mamy taką sytuację w tle, która mówi o tym, że no coś tu się nie udało, mleko się rozlało, coś się nie udało, coś się nie powiodło, ktoś jakby ktoś wie, że nie stracił okazję, tak? Czyli no, nie przyjmuje tej relacji, tego związku, czyli tu jest poczucie utraconej okazji, że no, jest ktoś zajęty i nie może, nie chce albo nie może tutaj dalej rozwijać czegoś z wami. No i tu osoba by ukrywała, że moi drodzy, że to, co się nie udało, no nie udała się tutaj ta szansa, że jakby ta szansa nie będzie podjęta, tak? To zauroczenie, zakochanie. Dlaczego? Dlatego, że stracona okazja, okazja na szansę, na zakochanie, na zauroczenie, na miłość, dlatego, że tutaj ktoś chce postąpić odpowiedzialnie, chce być odpowiedzialny no, za siebie, ale też za swoją, nie wiem, rodzinę czy małżeństwo. Więc tutaj ktoś chce postąpić odpowiedzialnie. Ale moi drodzy, co dalej? Rada, wskazówka, wynik, przesłanie. Mamy radę Króla Kielichów. Dla wielu z Was radą jest osoba i to może być skorpion w Waszym życiu albo ktoś inny, być może inny znak wodny. Bo radą jest, żeby poświęcić nieco czasu na marzenia, ale radą jest też, kochani, osoba, która ma bardzo bogate życie wewnętrzne, która jest mądra, odpowiedzialna, życzliwa, twórcza, uczuciowa, wyrozumiała, opiekuńcza, troskliwa. Osoba, która jest empatyczna, która jest przede wszystkim dojrzała emocjonalnie. I tutaj jest rada odwzajemnić uczucie, wyznać uczucie osobie takiej, która nadaje się na jednocześnie męża, ojca, przyjaciela, czułego kochanka. To jest ktoś, kto Kto się nadaje do tej roli dla Was, ale Król Pucharów też mówi o tym, że sprawy uczuciowe we wrześniu nabiorą takiego tempa i będą na tyle rozwinięte, że mogą przejawiać się pod postacią właśnie kolejnego etapu w istniejącej relacji, więc u niektórych zaręczyny, u niektórych małżeństwa, a u innych, kochani, no inna osoba, która jest w otoczeniu życzliwa, którą trzeba dostrzec i z kimś innym tą stabilizację budować. Co musi się zakończyć w tym czasie? Tu jest paź buław. Paź buław, kochani, paź buław mówi, kochani, o tym, że no na pewno trzeba zakończyć jakieś szukanie ekscytujących wrażeń, szukanie właśnie ekscytacji, szukanie samej pasji, szukanie takiego żaru, ognia, czyli szukanie tylko czegoś takiego, co jest na chwilę, tak? Że nagle wybucha i tak szybko, kochani, jak wybucha, to tak szybko, no właśnie się kończy. Czyli takie same relacje krótkie, krótkodystansowe, krótkoterminowe, osiąganie celów fizycznych, to jak gdyby musi odejść do, znaczy to się musi zakończyć, tak? Czyli żeby wejść w coś poważnego, czy jeżeli już ktoś przyjmie zaręczyny, oświadczyny, czy ktoś będzie planował ślub, no to trzeba zakończyć takie, trzeba, kochani, zakończyć takie, no takie wchodzenie, skupianie się na ekscytacji, na kimś innym, po prostu poszukiwanie nowych wrażeń. O, tu nowe wrażenia muszą się zakończyć. Poszukiwanie nowych wrażeń, jeżeli już ktoś jest. A też dlatego, że tutaj jakby dla Was no nie jest wskazówką jakieś nowe, nagłe, kochani, zakochanie w kimś obcym, kogo zobaczycie pierwszy raz i szukanie tutaj ognia z kimś innym, tylko u Was, bo u Was chodzi właśnie o to, co warto rozwijać i skupić się na tym świadomie, to na tym, żeby rozpocząć tutaj śmiały, śmiały, odważny ruch, iść naprzód, iść do przodu i rozpocząć komunikację, rozpocząć, moi drodzy, znajomość i tą relację pogłębić z osobą, która jest w waszym otoczeniu, którą wy już jakby albo znacie, albo bynajmniej znacie z widzenia. No ktoś, kto w jakiś tam sposób już w waszym życiu istnieje, a wy tej osoby albo nie dostrzegacie, no albo nie zwracacie na niej uwagi po prostu. Ktoś, kto jest w waszym otoczeniu. I tutaj to 8 buław wtedy no, mówi o tym, żeby zacząć to nowe doświadczenie z tą osobą, która jest i stabilna, i dojrzała emocjonalnie, i stabilna emocjonalnie, żeby, kochani, tutaj iść do przodu rzeczywiście w tym. Tu jest pokazana gotowość na nową relację, nowy związek, którego być może jeszcze nie ma. Intensywne kontakty, tak, zacząć się kontaktować, rozmawiać, spotykać, ustalać spotkania, komunikować się, włożyć więcej wysiłku, żeby ulepszyć w ogóle relacje lub żeby zacząć, kochani, z kimś, kto jest Wam, kto cały czas po prostu jakby no, czeka na ten sygnał z Waszej strony, na ten ruch z Waszej strony. Ktoś tu jest gotowy do tego, żeby z Wami coś budować. I tutaj być może warto zaprosić na spotkanie, zaprosić na randkę, czy na jakiś inny romantyczny wypad, czy wyjazd. No bo tu jest ewidentnie ku temu, kochani, działanie. Działanie i to takie szybkie, nawet bym powiedziała szybki rozwój wypadku. No bo tu się właśnie pokazuje dwójka kielichów, takie partnerstwo, dla niektórych partnerstwo, miłość, zaangażowanie obopólne, dla tych osób, które gdzieś tam wiedzą, że ktoś istnieje, wiedzą, kto to jest, ale nigdy nic między wami nie było, no to tu może być zawarcie kompromisu, współpracy, jakieś takie pojednanie ze sobą i no właśnie dostrzeżenie, że można budować trwałe fundamenty, trwałą relację, ale zupełnie inaczej i od nowa, tak? Z kimś innym. A no niektórzy mają oczywiście <clears throat> to, co tam powiedziałam wcześniej na początku, że u niektórych tam ten arcykapłan oznacza, że to są wasze zaręczyny, wasze planowane śluby i małżeństwa, ale u tych, u których ktoś jest zajęty i decyduje się na odpowiedzialność za swój związek i za swoją rodzinę, no to, kochani, tutaj pokazuje się właśnie partnerstwo i dogadanie się z kimś innym, tak? Ale na innych warunkach, no zupełnie inaczej, tak? Już tutaj nie będziecie chcieli tak jak wcześniej, tylko na nowo, inaczej, trwałe, solidne fundamenty. Bardziej tutaj będziecie patrzeć pod względem, co ktoś może materialnie, żeby był komfort i wygoda materialna, więc tu bardziej będziecie przywiązywać uwagę do spraw takich, które można kupić, czyli na urządzaniu, nie wiem, na urządzaniu domu czy mieszkania. Nowy początek, widzicie, jest tutaj rozpoczynanie na nowo. Jest ciężko, bo jest dużo być może obciążeń, dużo jakichś obowiązków czy zobowiązań. No może właśnie z tą osobą tutaj jest trochę trudniej, bo może ktoś ma jakieś zobowiązania, czy po prostu jest przemęczony. To może być przemęczenie sytuacją, która była zmienna, była dynamiczna, ale jest tu dużo siły, dużo energii, dużo motywacji, determinacji do pokonania tych przeciwności, żeby być ze sobą razem, tak?
No więc, kochani, są i w sumie jedne osoby są w relacjach i drugie są w związkach. Nawet jeżeli właśnie jesteście cały czas singlami, to macie szansę na relację z kimś innym, jeżeli nie możecie mieć relacji z osobą, która jest zajęta. A jeśli ta osoba ukrywa przed wami, że chce z wami stałej relacji i formalizować tą relację, no to kochani, tutaj też jest radą, żeby właśnie odwzajemnić to uczucie, wyznać miłość i skupić się na dojrzałej miłości, na dojrzałej relacji. Moje drogie strzelczyki, dbajcie o siebie, buziaczki, pa pa.